Przy szkołach, w newralgicznych miejscach, na trudnych skrzyżowaniach, tam niewątpliwie powinny się pojawić.
Proszę.
Panie pośle, rząd planuje w najbliższym czasie wprowadzenie programu Mieszkanie dla Młodych, które ma zastąpić program Rodzina na swoim. Według założeń MDM dopłatę będzie można uzyskać tylko i wyłącznie do zakupu mieszkania z rynku pierwotnego. Czy nie uważa pan zatem, że program, który w założeniu miał być uniwersalny i egalitarny, stanie się przez to selektywny, ponieważ wykluczy na przykład młodych mieszkańców wsi, którzy chcieliby uzyskać dopłatę do budowy domu czy też do zakupu?
Powiem pani tak, patrzę na moją rodzinną wieś, ale też wsie sąsiednie. Coraz częściej na wsiach jest dużo wolnej, opuszczonej, niezagospodarowanej materii mieszkaniowej. Całkiem niezłe domy, nieużytkowane.
Ale panie pośle, konkretnie.
Warto być może zamiast budować te nowe z dopłatami domy, zainteresować się tym, jak wykorzystać te, które już są, bo szkoda, jeśli dobre domy się niszczą.
To prawda, ale
Natomiast z pewnością nie znajdziemy budżetu i takich środków, żeby dołożyć każdemu do budowy, kto akurat w tej chwili budować chce. Musi być to jakiś program, jakaś rozsądna w tej materii praca. Ja nie jestem fachowcem od budownictwa, więc nie chcę się włączać w szczegółową dyskusję w tym zakresie, ale jeszcze raz chcę podkreślić. Kiedy ja startowałem w życie, byłem w waszym wieku, korzystałem z dwóch kredytów. Z jednego dla tak zwanych młodych małżeństw, drugiego właśnie na budowę domu. Ale jeszcze raz podkreślam, dzisiaj jest zbyt dużo także materii mieszkaniowej tuż za Warszawą, tuż za Siedlcami, tuż za Sokołowem Podlaskim, gdzie warto zainteresować się, czy nie zagospodarować tego, co już jest.
Panie pośle, z pewnością tylko ta materia mieszkaniowa nie jest do rozdania raczej.
tak, to prawda, tylko że króciutko, dobrze? Tylko że nie ma też dopłat do zakupu domu. Gdyby ci młodzi ludzie chcieli zainwestować w te domy, o których pan mówi, że już istnieją, do tego też nie będzie dopłat. Więc w tym momencie dojdzie w pewnym sensie do wysiedlania wsi, tak? Bo młodzi ludzie, chcąc uzyskać te dopłaty, będą zmuszeni do przeniesienia się do miasta.
Szanowni Państwo, mamy jeszcze przed sobą kolejną perspektywę finansową z dopłatą ze środków unijnych. Warto w ramach tych nowych środków pomyśleć o racjonalnych programach rozwojowych, inwestycyjnych. Ale też chcę zwrócić jeszcze na jeden element uwagę. Otóż, mimo że polskie rolnictwo w ciągu ostatnich lat bardzo intensywnie rozwijało się, to obserwuje się takie pewne zjawisko, w którym jeśli nie ma albo kredytu preferencyjnego, albo dopłaty ze środków unijnych, to rolnik, to przedsiębiorca w ogóle nie inwestuje, czeka. Więc to też jest pewien problem, który pokazuje, że ta aktywność gospodarcza bez dofinansowania zewnętrznego jest zbyt mała. Więc myślę, że trzeba o tym szerzej rozmawiać, nie tylko czekając na te środki budżetowe i dopłatę, one mogą być zachętą. To jest warto w tym kontekście wrócić do tego programu, który był kilkanaście lat temu w latach 90., gdzie były Ulgi podatkowe na inwestycje budowlane, na remonty budowlane, na odtwarzanie starych obiektów budowlanych, więc być może to jest ten kierunek dyskusji, do której powinniśmy
No proszę,
Nadal nie odpowiedział pan na moje
wrócić.
więcej liberalizmu
pytanie.
Ale panie ministrze, ale był program Rodzina na swoim i państwo nie poparliście wniosku PiSu, aby ten program przedłużyć jego funkcjonowanie, a więc w tej chwili pan kłamie.
w Polskim Stronnictwie Ludowym niż w ruchu Palikota. Ale
Dla młodych ludzi był program Rodzina na swoim, Prawo i Sprawiedliwość wprowadziło. Ostatnio posłowie PiSu prosili o to w Sejmie, aby ten program wydłużyć działanie. I co się okazało? Platforma Obywatelska